Hello, dzisiaj piękno w prostocie. A teraz czołóweczka i opowieść. Napisała do mnie klientka, która szuka balona na drugie urodziny swojej córeczki. Miało być skromnie i elegancko i na już. Zależało jej na białym kolorze, ale ponieważ realizacja miała być na dzisiaj, musiałam zaproponować to, co miałam dostępne od ręki, czyli to. Wybór padł na pudrowy róż i to był strzał w dziesiątkę. Choć tylko jedna cyfra bez imienia i dodatkowych balonów, to zadbałam o to, by całość wyglądała pięknie, starannie i z klasą. Bo w Bella Balloons każda realizacja, nawet najmniejsza, jest przygotowana z dbałością o detale. Dodatkowym atutem jest jakość helu i jakość balonów, na których pracuję, czyli gwarantuję Wam ekskluzywną jakość. Bo wierzę, że każdy klient Bella Balloons lubi być dopieszczony. A Ty masz w planach małą, ale wyjątkową okazję? Pamiętaj, nawet jeden balon może zrobić różnicę. Kochane baloniaczki, do usłyszenia w następnej opowieści balonowej. Pozdrawiam, Bella Balloons.